Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie projekt Denko. I ponieważ tych produktów nie jest tak dużo, to postanowiłam zrobić to trochę inaczej. I dzisiaj pokażę Wam tych zdenkowanych i ich następców. I przechodząc od razu do rzeczy. To jest BASIC CLEANER Mild Cleaner Gel z Organik. Pokazywałam Wam go na pewno w filmie o pielęgnacji mojej twarzy. Dam Wam link na dole. I to jest łagodzący żel do mycia twarzy Organik. Bardzo fajny, bardzo delikatny, dobrze myje, nie podrażnia, zmywa nawet makijaż z oczu. Był bardzo fajny, ja już Wam kilkakrotnie go pokazywałam i opowiadałam o nim. I to jest bardzo fajny produkt, poza tym, że on kosztuje około 80 zł, a uważam, że można równie dobry produkt znaleźć w niższej cenie i tak też się stało. To jest... oj, niedomknięty żel, który mi się zaraz wyleje i to jest Tołpa. DermoFace Rosa Kal, żel micelarny. Mi... Nie wiem co mi jest, nie mogę mówić. Żel micelarny do mycia twarzy i oczu, delikatnie oczyszczoła, godzi zaczerwienienia. To jest taka tubeczka. I to jest właśnie hypoalergiczny żel do, do cery wrażliwej. Robi dokładnie to samo co ten, kosztuje pewnie ułamek ceny. Nie wiem jaka jest jego cena regularna, bo ja go kupiłam za 8 albo za 9 zł. W super farmie była ta promocja, taka wiecie, że przy kasie możecie wybrać, jeżeli zakupy są powyżej jakieś tam kwoty, to możecie sobie wybrać jeden produkt w jakiejś tam obniżonej cenie, on kosztował kilka złotych, a naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, jest bardzo wydajny. Ten miał ładny zapach, a ten też de delikatnie pachnie, tak. I ma taki, nie wiem, jakimiś owocami czy czymś mi to pachnie. W każdym razie bardzo polecam, bardzo fajny żel i yy, tak. Te organik naprawdę są dobre, nie mogę nic im zarzucić, ale uważam, że po prostu yy, w tej cenie można też znaleźć coś równie dobrego, a tańszego. Kolejna rzecz, którą też wam pokazywałam w pielęgnacji twarzy, to jest to serum z Vichy, to jest Idealia Life Serum. To jest to różowe serum, które było marketingowo pozycjonowane jako, sku, jako um, takie serum dla miejskiej dziewczyny, która żyje w zanieczyszczonym środowisku, nie ma czasu zjeść, nie ma czasu spać i rano wstaje i na tą zmęczoną cerę nakłada... Um, to serum i ono sprawia, że skóra jest wypoczęta. To miało dawać taki efekt wypoczętej skóry i rzeczywiście robiło swoją robotę. Ta skóra rzeczywiście wygląda tak świeżo. Wiadomo, że to, to nie jest jakiś produkt. Nie wiem, czy liftingujący czy coś takiego. On jest taki delikatnie perłowy, ale tu nie są drobinki, on nie ma w sobie żadnych jakichś, nie wiem, brokatu, nic takiego, ale rzeczywiście nadaje skórze taki ładny błysk. Jest, ta skóra jest taka um, taka rześka, wypoczęta. Ja bardzo lubiłam ten produkt, używałam go bardzo często pod makijaż po prostu jako y, zamiast kremu, bo jak na serum to to jest naprawdę y, bardzo fajnie nawilżające i y, nie potrzeba jeszcze. Czasami, jeżeli skóra jest w dobrym stanie, nie jest jakaś przesuszona, to spokojnie wystarczało mi jako krem. I bardzo, bardzo lubiłam ten produkt i gorąco Wam go polecam. I też pisałyście mi w komentarzach, że też lubicie to serum, więc widocznie nie tylko u mnie się sprawdza. A zamieniłam je teraz na. To jest Aqualia Thermal, bo wiecie, że bardzo lubię ten, ten, to Aqualia Thermal Spa. Na noc, ten krem i, i całą tą linię, i postanowiłam jeszcze kupić sobie krem na dzień. Także chciałam mieć wszystko jed, z jednej, um, jednej serii. I to jest: e, co to jest? To jest serium, serum nawilżające. Dynamicznie nawilżające serum dla skóry wrażliwej. Nawilżenie przez 48 godzin, poprawa sprężystości, oznaki odwodnienia, skóry zredukowane. już nie mogę się słowić, skóra bardziej promienna. I dopiero pierwszy raz go dzisiaj użyłam, także wiele Wam nie powiem. Ale też bardzo ładnie się zachowuje pod makijażem, ładnie się wchłania, bardzo dobrze nawilża. Jest chyba jeszcze bardziej takie nawilżające niż to. Ale generalnie myślę, że, że się polubimy. Jeżeli tak, to pewnie Wam dam znać w ulubieńcach. Kolejna, nie wiem, no mu tak strasznie ciężkie życie, czemu tak zdycham. Kolejny produkt to jest Osi, trzyminutowa odżywka do włosów długich. I też pewnie, jeżeli śledzicie moje filmy, to wiecie, że zakocham się w tych, tych w ogóle odżywkach, ramponach i w całej tej serii. Lubię ten zapach, nie lubię tego opakowania, no ale tu już o tym wspominałam i to jest odżywka do włosów długich. Z, australijski, z wyciągiem z australijskiego eukaliptusa i yy, olejkiem z awokado i to ma być taka yy, mocniejsza pielęgnacja 3 minutowa dla długich włosów yy, i bardzo ładnie mi się sp <śmach> sprawdzała ta maseczka nawilżała, nie obciążała mm, ładnie pachnie, no generalnie no jestem ach i och, jeżeli chodzi o osi bardzo fajna, a ponieważ mam szampon i odżywkę do spryskiwania z tej serii, dodającej objętości, to teraz do tej serii dołączy ten produkt i ten produkt mi wybrała Karolina w naszej wymiance. I to jest też odżywka dodająca objętości. I to jest aż 400 ml. I ona tak pachnie, ma tak intensywny zapach, że jak leżała w szufladzie z kosmetykami, to normalnie nic innego nie czułam. Tylko tą odżywkę jeszcze jej nie używałam. Zobaczymy, patrzę, czy tu jest. Nie, do spłukiwania, ale nie jest napisane, ile powinnam ją trzymać. No nieważne. Także ta jest ogromna, bo ona ma 400 ml, a ta miała 250, także wielka butla, ale fajnie, że ma to standardowe yy, zamknięcie, to... Oh. Cudowny mają zapach te, te kosmetyki, naprawdę. Ta jest z chmielem i aloe vera i one nie pachną jakoś tak ziołowo, tak yy, yy, aptecznie, tylko tak jakoś świeżo, przyjemnie, no ja po prostu jestem zachwycona tymi kosmetykami następna rzecz to jest Nivea balsam do ciała pod prysznic i to była wersja mleko i miód i testowałam już kilka tych balsamów Nivea, ja zawsze odkąd one się pojawiły to zawsze mam jakiś pod prysznicem i Najbardziej lubiłam zawsze ten tradycyjny zapach Nivea, klasyczny. Tam jakieś były z orzechem makadamia i tak dalej, nie podobały mi się te, te, te balsamy. Natomiast ten bardzo, bardzo lubię ten zapach w połączeniu z tym moim pomarańczowym żelem pod prysznic z Liren. Bardzo fajnie się sprawdzał. Działanie ma takie samo jak, bo to jest niby skóra normalna i sucha. Ale generalnie no działanie ma takie samo jak wszystkie te inne, te, wszystkie te inne balsamy Niwa. Różni się tylko zapachem. I zapach naprawdę ma bardzo fajny. I właśnie w połączeniu. Bardzo, bardzo mi się podobał ten zapach. Teraz mam jeszcze w kolejce na mnie czeka jakiś orzechowy czy coś. Już nie pamiętam. Zapomniałam przyjąć. Przyjąć orze, co mi dzisiaj jest. Przynieść wam. W każdym razie też taki sam, tylko jakimś innym. Zapachu, to pewnie za jakiś czas dam Wam znać, jak tamten się sprawdził. I sama zmywacz do paznokci, najlepszy na świecie, mój ulubiony. Piszecie mi, że dobry jest też ten z Biedry. Te z Biedronki też testowałam, jest ok, ale jakoś do Biedronki mi nigdy nie podrodzę, Z tym ten jest najlepszy na świecie i on jest w wersji z acetonem i bez. Tak. I też nie mam przy sobie tej pełnej butelki, ale zastąpiłam go tym samym. I Lakier do włosów i to jest Goldwell Volume Style Big Finish czwórka. I to jest jakaś miniaturka, którą miałam z któregoś z pudełek z Shiny Boxa, z Glossy boxa, nie mam pojęcia. Um, I był świetny ten lakier. I jak wiecie, gdzie go stacjonarnie można kupić, to dajcie znać. Um, ja widziałam, że są produkty Goldwell w naturze naturze. Więc e, przejdę się tam, <gryw> brakuje mi oddechu. Więc przejdę się tam zobaczyć, czy może go znajdę, a jak nie, to pewnie będę musiała poszukać online. Um, tak, i był bardzo fajny, bardzo fajnie utrwalał laki. Loki. Um, już skończę moją wypowiedź na ten temat, normalnie nie, nie wiem, co się dzieje, ale jest jesień, za oknami leje i, i masakra i chyba koniec e, pogody. Koniec lata i koniec pięknej jesieni, no nieważne. I kolejny produkt to jest Dezodorant Duff Natural Touch Dead Sea Minerals. Nie pachniał za ładnie, ale też jakoś nie pachniał brzydko, ale robił co potrzeba. I wymieniłam go na ten Garnier Mineral. 5, jakichś tutaj opcji ochrony. I powiem Wam, że nie wiem, co. Zużywam go już z miesiąc i też mam yy, opcję w kulce. I ta, ta kulka to po prostu był przez jakiś czas. Cały czas na YouTubie słyszałam o tym, jak świetny jest ten dezodorant. Nie wiem, na mnie on chyba nie działa, a wręcz przeciwnie, ja mam wrażenie, że po nim brzydko pachnę i się pocę. Ja nie mam w ogóle problemów z poceniem i generalnie no, mogłabym, nie wiem, nie użyć dezodorantu jakoś. Nie, nie byłoby tragedii, a po tym czuję, że brzydko pachnę i nie wiem, yy... na, razie go, na razie go używam, bo sama aż jestem zaciekawiona, dajcie znać co myślicie, ale jakoś w ogóle, w ogóle ten, ten dezodorant nie chroni, nie pachnie jakoś za ładnie i właśnie tak jak mówię, mam wrażenie, że po nim szybciej się poce niż yy, nawet bez dezodorantu, więc nie wiem o co chodzi, ale nie jestem... Nie jestem z niego zadowolona, jeszcze strasznie dużo mi go tu zostało, więc nie wiem, co z nim zrobię. I tutaj trzy maskary. Jedna to jest Avon Super Shock Blackest Black mascara. I kiedyś miałam dawno temu też tą maskarę, nie wiem czy dokładnie w tej wersji, w tej samej, bo teraz Avon wypuścił ich kilka i byłam zadowolona, a teraz tak bez szału Wam powiem. No jest, jest był ok ten tusz, yy, sprawdził się, ale jakoś nie, nie zakochałam się w nim. Drugi, który w ogóle mi nie, nie podpasował, strasznie sklejał rzęsy, to był Rimmel Lash Acceler Accelerator Endless. Normalnie... nie wiem co mi się jest. Yy, z taką szczotką, której też za bardzo nie lubię i... Tu go jeszcze dużo zostało, ale on mi się szybko. Mam mam nadzieję, że powiedziałam wszystko, co chciałam, e, żeby mnie jakoś nie ucięło w połowie zdania. Kolejna maskara to jest Double Extension e, Ceramide R, coś tam, coś tam. Taka dwukońcówkowa maskara. Tutaj najpierw jest ta biała część, która ma pogrubiać i wydłużać, a potem jest ta czarna, która nadaje kolor. I była bardzo okej. Okay. Ta maskara ją miałam z kosmetyków z Ameryki. Nie wiem, czy można ją w Rosjanach normalnie kupować, czy tam w drugeriach, ale była bardzo ok. I to, czego używam teraz, to jest Masterpiece Max od Max Factora. I fajnie pogrubia i wydłuża, ale za bardzo sklejak jak dla mnie. Rzeczywiście, jak patrzymy z daleka, to. Tych rzęs jest dużo i są czarne, i długie, i wszystko ok. Ale ja wolę jednak taki bardziej naturalny, rozczesany, rozdzielony efekt niż takie rzęsy, które są pogrubione i wydaje się, że ich jest dużo. Ale kosztem tego, że są takie trochę posklejane i oblepione tym tuszem, nie jest to jakaś moja wielka miłość i nie będę go jakoś. Super polecać, on też ma tą małą szczoteczkę, za którą nie przepadam, ale na pewno nie jest to zły tłuszcz. daje taki niezły efekt. No i tak, to byli wszyscy zdękowani. Jeszcze Wam powiem, co mam na ustach i na paznokciach. Na paznokciach mam Rimmel Salon Pro w kolorze 317 Hip Hop, a na ustach mam mieszankę dwóch produktów z Manhattanu. Jeden z nich to jest taka szmineczka i to jest Glossy Lipstick w kolorze 4 Love Me. A na nią mam nałożony taki błyszczyk z Manhattanu Lip Lacquer. To są te takie błyszczyki, których opakowanie udaje Rimmel Apocalypse. I to jest kolor 20A i to jest taka delikatnie różowa. Różowo-pomarańczowo jakaś czerwień. Także to byli moi zdrukowani. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka idea, czy za dużo gadania i tylko skupić się na pustych opakowaniach już. Także dajcie znać, czy Wam się podobało. Ja już uciekam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.